A więc elo! trzy na zero z tej strony Kubala. Witam was w The Dark Internet. Um, nie mam pojęcia, czy nagrywałem kiedykolwiek tą grę. Chyba nie. Jak tak, to bardzo przepraszam. Prze o, reklamy, ja pierdzielę. Czekajcie, już nie będę robić cięcia, po prostu zrobimy tak. Okej. Okay. Dzisiaj sobie zagramy na normalu. Gra opowiada o youtuberze iTown Gameplay, który oszalał. Stał się psychopatą, nazwijmy tutaj. Tutaj mamy scenkę, gdzie porwał dziewczynę i będzie wykonywać chyba jakieś tortury na niej. No właśnie, piła mechaniczna. Oj, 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 oj. Uff. Amelia Brown. Aha, czyli jakąś Amelię z, y, ukatrupił. Dobra, jesteśmy detektywem, który przyszedł sprawdzić, co się wydarzyło. E, chyba z, przy, przyszedł sp, przeszukać, znaczy chyba przyszedł mm, znaleźć jakieś, jakiekolwiek informacje na jego temat i rozwikłać sprawę zaginięcia Amelii Brown. Jakby coś może być inny mikrofon, ponieważ nagrywam to na laptopie gamingowym. Jestem też w innym pokoju, to też może być może echo, zobaczymy. Dobra, gram na emulatorze, <laughs> jak widzicie. To było w sumie, um, um, jak to się nazywa? To było przecież Um, wiadomo od początku odcinka. Ale dobrze, ja już nie będę udawał, że tutaj y, nie grałem w tą grę, nie będę robił jakieś...
¿Quién crees que será mi cena hoy?
Zgadnij, to będzie moim, moją kolacją. Y,
Ven aquí.
chodź tutaj. Nie będę udawać, że wow, jaka to gra jest super, bo ponieważ już nie w nią grałem trzy lata, te, już cztery lata temu.
No te me escaparás de nuevo. De eso estoy seguro.
Nie uciekniesz mi ponownie. Okej. Krzyż.
¡Ah! Degollado, descuartizado.
Haha, podsilenie gardła czy coś tam.
Tú eliges.
Co wybierasz? O, telefon.
Te tengo.
O, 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 o kurna. Alvaro. Dzwonimy, halo?
¿Quién está llamando?
Kto dzwoni? Twój stary z mlekiem dzwoni. Dobra, teraz będziemy mieli tam kod. I jeśli dobijecie tutaj pod tym filmem pięć lajków, przestań marzyć, to, y, to przejdę tą grę na Extreme.
Déjame sonar. ¡Ah! Degollado, descuartizado.
Nie.
Tú eliges.
Gra nie jest za łatwa na Extremie. Nawet bym powiedział, że jest ciężka na Extreme.
No serás la primera víctima que meta en la trituradora.
Będziesz pierwszą ofiarą, którą włożę do... Jak to się...
¿Cuánto tiempo sin recibir una visita?
Ha, jak długo bez jakiejkolwiek wizyty.
Haz más ruidos y menos
Z-, wi-, wydawaj więcej dźwięku, to będziesz żył krócej. Okej. Dzięki za podpowiadkę.
Te tengo.
O kurna, nie żyję. O, o, o! Nie! Nie!
Llegó su fin.
Godzina pierwsza. Ach, podciął mi. No nie, pierdziel. Reklamy to jest jakaś masakra. Niestety um, iTown Gameplay lekko mi rękę podciął. No dobra, gardło mi lekko podciął, a tak leciutko. Jeszcze żyję spokojnie.
<laughs> Te destriparé cuando te alcance.
Po prostu psychopata, co ja tutaj mogę więcej mówić. Uważam, że gra jest troszeczkę straszniejsza od Psychopath Hunt i jest bardziej rozbudowana. Jest lepsza po prostu.
Haz más ruidos y deberás correr si quieres vivir.
Musisz biec, żeby przeżyć. Posłuchajmy sobie kasety.
veinticuatro de mayo.
E, masz, e, Boże, jest bardzo ciemno.
Oscuro.
Jej, jej oczy, jej małe ręce. Wszystko, e, mi, wszystko mi się o niej przypomina, coś takiego. To mięso to już jest styl. O.
Todo me recuerda.
No nie wierzę, on tu idzie znowu. Kurczę, chciałem powiedzieć, że ten gościu jest kanibalem. Ponieważ spożywa ludzkie mięso. Ale soundtracki są dobre w tej grze. Posłuchajcie sobie tego Chase Musica. Mm, dobra, buteleczka.
Ya estoy cansado de ti.
Aha, już mam je dosyć. Ja też go mam dosyć. Dobra, tutaj mamy codingo, czyli kod. I tego szybko użyć na górę. Szybko, szybko.
Maldito lugar.
Cholerne miejsce.
Siempre está lloviendo.
Tutaj zawsze pada.
El muñeco.
Lalka, aha. Kurde. Diamentowy przycisk. Rack. Rack. I zauważyłem, że A I tego, jakby ktoś nie powiedział, że to jest A I, to po prostu jest jakby umysł, znaczy umysł, no. Um, powiedzmy umysł tego bota jest o dużo lepszy niż Psychopath Hunt. Zaraz wam pokażę. Dlaczego. Ale to jeszcze za chwileczkę, bo na razie muszę dojść do jednego miejsca, gdzie to będzie bardzo dobrze widzieć, właśnie widać. Tutaj muszę się dostać. Tutaj nie można się zgubić. Znaczy, zgubić się raczej tutaj no można, ale jest ciężko.
Tengo.
Trzeba być bardzo uważnym, bo jak się ktoś zagada, powiedzmy zagadam się i, i nie będę wiedział, co zrobić.
<laughs> Voy a por ti.
Znaczy wiem, będę wiedział, co zrobić, tylko powiedzmy zagadam się i następnie zagubię się i zapomnę, co miałem zrobić.
To trzeba być...
veintitrés de febrero de dos mil veintitrés.
Okej, czyli mamy luty dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Vi una patrulla a lo lejos.
Widziałem patrol, po, widziałem patrol policyjny
Pero al parecer no me han visto.
z daleka.
La tormenta es muy fuerte.
Ale mnie nie widzieli.
No veo la carretera.
Burza jest bardzo wielka.
Es imposible detenerse.
Nie mogę, nie, nic nie widzę na ulicy, na drodze.
No puedo hacerlo. Debo llegar.
Jest niemożliwe, żeby się zatrzymać.
Terminar con todo esto.
Coś tam jeszcze było.
veintitrés de febrero de dos mil veintitrés.
Muszę się, muszę, muszę, e, muszę dotrzeć.
Una patrulla a lo lejos.
Muszę to zakończyć.
Pero al parecer no me han visto. La tormenta es muy fuerte y no veo la carretera.
Próba, a już nie będę mówił jaka próba, bo jeszcze YouTube mi ut-, utnie film. Dobrze, dobrze wiecie, jaka to może być próba. U, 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 u. Możliwe. Słychać, możemy to, i słyszymy, jak nasza postać w tle wydaje dźwięki typu... Musi się naprawdę bać, ale wracając, posłuchajmy kolejnej kasety.
veintidós de abril de dos mil veintitrés.
Okej, czyli mamy teraz kwiecień.
Hace un año que no enciendo una cámara.
Nie włączyłem kamery przez rok.
Hasta me he olvidado de cómo hacerlo.
Zapomniałem, jak to się robi. To tyle.
Eso es.
Zapłacą mi za to dużo.
Pagarán mucho por esto.
Moje pliki wszystko zepsuły, czy coś, coś takiego.
Las moscas estropean todo. <laughs> Te destriparé cuando te alcance.
Ja, wiecie co, ja po prostu... Ja się nie boję, tylko mam przeczucie, że on może czasami być za tymi drzwiami. Mogę stracić życie, więc dlatego tak robię. No to w sumie to też troszeczkę jest strach.
Con que te gusta jugar a las escondidas, ¿eh?
Czyli lubisz grać w chowanego? Ha, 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 ha.
Conozco cada rincón de esta casa.
Znam każdy ko-, znam każdy... Hmm. Zna każdy... Jak to się... No, po prostu zna wszystkie miejsca w domu. W domu.
<laughs> Voy a por ti.
Okej, dobra. Jakie jeszcze nam zamki zostały? Muszę na pewno baterię, baterię znaleźć. I też spróbuję w tym odcinku odsłuchać wszystkich kaset. Mamy drona. Zapomniałem, że dron jest elementem, który nie wydaje jakichkolwiek dźwięków. Muszę wziąć telefon i zrobić tak.
Tengo.
Mam cię. Nie tak prędko, kolego. Nieważne, że już mnie raz pod, że mi raz już podciąłeś gardło. Nieważne, nieważne.
¿No tienes ganas de jugar conmigo?
Nie myślisz, że ze mną grasz? No tak może. Trochę taki, takie, takie trollowanie. Dobra, trzeba... Mam baterię, tak o to chodziło. Proszę nie bądź na... Dobra, nie ma go.
Okej. No i teraz użyjemy drona. Ponieważ dron umożliwi nam zdobycie pewnego klucza. O Jezus, widzowie, tu się tak tragicznie tym dronem jeździ. Przez to pewnie będzie pięć minut odcinka, a czy pięć minut odcinka. Ten dron pewnie przedłuży ten odcinek o pięć minut. Więc bardzo przepraszam. Ale ja muszę jeź-, jeździć y, górną i dolną strzałką oraz przesuwać tę lewą i prawą strzałkę.
¿Estás cerca?
To nie jest łatwe.
Te voy a matar.
Zabiję cię zaraz. Co? Jak on mnie goni? Co on? A no, on chyba nie może drona zniszczyć. Nie, on jest debilem, on nie zniszczy drona. Albo...
Maldito juguete.
Cholerna zabawka. A zaraz, jeszcze mam takie pytanie. Jak my kontrolujemy tym... Jak mamy w ogóle kontrolę nad tym dronem, skoro nawet pilota nie znaleźliśmy do niego?
Es inútil. Conozco cada rincón de esta casa.
Kurde. Masakra, widzowie. Widzowie, to ja zrobię cięcie i, i, yy,
Deberás correr si quieres vivir.
widzimy się, jak już będę miał ten klucz, bo to jest jakaś... Jest! Widzowie, udało się. Zajęło mi to około sześć minut. Lub cztery minuty, nie wiem. Jak patrzyłem, to około cztery minuty jednak mi zajęło. Myślałem, że dłużej. Dobra, rzucimy tutaj butelkę. Aha. Nie wierzę. Skacz! To udało się. Ten klucz będzie nam potrzebny, aby uzyskać shotguna. <laughs> Więc teraz będziemy mogli się pobawić. Będą wyrównane szanse. Co?
Esconderte no te servirá de nada.
Co się z tą butelką stało?
<laughs>
O, dobra, teraz wam chcę pokazać, że inteligencja tego bota jest na wysokim poziomie. Patrzcie, jak chcę tutaj przejść, on idzie. Patrzcie. On wie, że ja będę chciał tędy przejść, ale jedynie inteligencja tego bota popisuje najbardziej się w tym miejscu, w którym przed chwilą byłem, ale w tym już po prostu zawodzi. Kurczę, ja nie wiem naprawdę, co się z tą butelką stało.
Maldito lugar. Siempre está lloviendo. Oh, no tengo tiempo para esto.
No co się stało? <laughs> Dobra, nie wnikajmy, co tu się przed chwilą, co tu się stało. Mm, idzie. Tum, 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 tum. Moneta. Ja pierdzielę. Jakaś masakra z tymi reklamami.
To, to są minigierka, gdzie musimy zrobić jak najwięcej. Musimy, musimy zrobić te wszystkie pluszaki. To się nam do zamka przydadzą, te, te pluszaki. Powiem wam tak, gra zawiera bardzo unikatowe i dosyć bardzo unikatowe oraz... O, przepraszam, ale <laughs> nie mogę wytrzymać z tą butelką. Gra zawiera bardzo unikatowe oraz kreatywne zagadki. Jeszcze nigdy nie widziałem takich zagadek w żadnych Indie, Indie Gamesów. W żadnych Indie, Indie Gamesów. Dobra, czyli ym, jeszcze ostatni zamek nam został. Dobra. Jeszcze musimy sobie wszystkich kaset poszukać. Aha. Czyli jeżeli pojawi mi się napis door, a door under repair, czyli drzwi pod naprawą, to oznacza, że się obudził.
No tengo tiempo para esto.
Dobra, dobra podpowiadka. Cyk. Zobaczymy, czy w ogóle, zobaczymy, czy w ogóle znajdę wszystkie kasety. Co to jest za talerz? Nie wiem. Co? Okej, okay, kaseta.
veintidós de enero de dos mil veintitrés.
Czyli styczeń, dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Acostumbraron a su nueva comida.
Mo, y, moje koty już się przyzwyczaiły do tego jedzenia.
Siguen arañando las paredes.
Ale nadal, y, nadal, nadal, y, Boże, no wiecie o co.
Ya vivo con ello. Aunque en ocasiones no puedo dormir.
Po prostu chodziło o to, że jego koty zaczęły y, drapać strasznie w ściany i były nieprzyzwyczajone i, i coś się czuły się niekomfortowo. Jeszcze czekajcie.
veintidós de enero de dos mil veintitrés.
Czasami nie możesz spać. Czy on czasami nie może spać. Okej, obudził się.
Ah, ya estoy cansado de ti.
O, o. Ma już mnie dosyć, ja też go mam dosyć.
Ah, ya estoy cansado de ti.
Dun, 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 dun. Mm, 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 mm. To jest, to jest prawdziwa muzyka grozy. I jeszcze przed z, z, uruchomieniem tego muszę go zestrzelić. Gdzie jest mo...
Deberás correr si quieres vivir.
Gdzie ja shotguna położyłem? Definitywnie nie tutaj.
Buscas Has venido al lugar equivocado.
Szukasz informacji, przyszedłeś do tego miejsca. No, chyba nie. Dobra, walić to, bez shotguna to robię. B. W. cztery, B, W, cztery, dobra. O, tutaj był.
<laughs> Voy a por ti. <laughs> Voy a por ti.
Co jest?
Ah, ya estoy cansado de ti.
Ja pierdzielę. Jest!
¡Ah, estás muerto!
Udało nam się. Otwieraj drzwi!
¡Abre la puerta!
Otwieraj!
¡Abre!
Przestań!
¡Detente ahora mismo!
Weź swoje brudne ręce z mojego komputera!
Quita tus sucias manos de mi computadora.
A! Już nie żyjesz!
¡Ah, estás muerto!
Ach, będziesz tego żałować. No dobra, widzowie, mam nadzieję, że odcinek wam, odcineczek wam się podobał. Ja byłem Kubala, więc pe, pe.